Ja uważam, że zaprezentowaliśmy się na tle Radomiaka z bardzo dobrej strony. Mecz z przewagą, jeżeli chodzi o posiadanie piłki przez Radomiaka, ale ja się cieszę, że potrafiliśmy sobie stworzyć dwie sytuacje takie bramkowe. Nie udało się strzelić. Zrobiliśmy jeden błąd bramkowy i przegraliśmy. Natomiast no, najważniejsze to, że podjęliśmy walkę, że chłopcy bardzo ambitnie do tego podeszli. Zaangażowanie było. No wynik, mówię, drugorzędna sprawa. Oczywiście nikt nie lubi przegrywać, tak, ale postawiliśmy się, myślę, że i tutaj kibice widzieli taką dużo, dużo walki z jednej i z drugiej strony. Na tą chwilę no, mówię, cały czas koncentrujemy się na tym, żeby zgrywać tych zawodników, których mamy. Czekamy tam na, krótko mówiąc, tak rozwój sytuacji. Na rynku też <laughs> obserwujemy jakieś tam poszczególne ruchy zawodników też. Na tą chwilę tylko tyle, no bo no mówię, koncentruję się na tym, co mam.
Fajne spotkanie z byłym podopiecznym Sebastianem Przyrowskim.
<laughs> Na pewno.
Nic się nie zmienił.
Nie, nie, nie.
Fantastyczna sylwetka.
Tak. Także właśnie, no to jest jedno plus, że właśnie spotykasz tych ludzi. Potem druga, jak mówi pan po każdym meczu, pozytywne jest, że nie ma kontuzji. A potem ta reszta, głównie ta pierwsza połowa, jest to bardziej test na mentalną wydolność, na cierpliwość, bo jako dopóki przeciwnik jeszcze ma siłę właśnie walczyć, a biegać, no tak jest to ciężko, a nie ma miejsca na piłku, bo właśnie wsparcie jest właśnie źle, że? Jako boiska, ale potem już po tej przerwie, jak już tam jest więcej miejsca, to już jest tam jako czas na piłku, na przejście do ataku, coś tam jako pograć, także zase w ramach celu, no to znaczy, że to mamy trzeci tydzień, 24 dni, 5-6 dni to było skupione na meczowe obciążenie plus właśnie pracu dużo, także myślę, że jako to jest spełnione na 100% z tym, że ale czuję, wiem, że już aktualnie jest tam troszkę jako zmęczenie, ale oczywiście jest, nie wiem, czy to jest zmęczenie mentalne, no bo zawsze każdy dzień przyjść na boisko, być wspólnie, wspólne jedzenie, wspólnie, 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 ale bo już też to troszkę w nogach, także teraz jest to przejście na ten okres czwarty, piąty tydzień się skupimy bardziej na mecze, a już tak na szybkość.